Cześć, tu Siebak.
A tutaj Pino i przedstawiamy wam filmik pod tytułem Prosy grają w A V P.
No. Oczywiście ja jestem prosą, on nie jest.
Cicho, ty się nie znasz.
Może rozpoczniesz, tak się nie zdam.
Ano jo.
Oj. Tak widzicie, tak się się, tak to jest, jak się gra z takimi nieogarniami.
A jak a propos to czemu ja tworzę?
Jak chcesz, to nie musisz, mogę ja.
No to ty stwórz.
Przyczepę, tracimy czas.
Tak, wiem.
Grę. Yy, przeżycie. Muszę cię pierw zaprosić.
Co musisz? Ale ja sam dołączam, wiesz?
To nie dobrze, to nie dobrze, to, to, to nie dobrze, to nie dobrze, to, to, to nie dobrze. Zapomniałem utworzyć hasła.
A to nie trzeba, po prostu startuj. Gram gipsem.
Ja Melsonem. Rozpocznij, zacznij grę, włączam.
I gips.
No i zobaczycie, jak oto pinolami w tej grze. Będę musiał go ratować cały czas.
Tak. A wyłączyłeś Friendly Fire?
Chyba tak. Nie pamiętam. No tak.
Sprawdzimy sobie.
Na tobie. Oczywiście. A tak jakby co? To jak się naciska kółko, to się ten nie chroni.
Jak trzymasz kółko, to chronisz, a jak klikniesz, to a, a, uderzysz.
U. Wiem, to jest oszustwo perfidne.
Wiesz co, weź się tak na przyszłość tego shota, bo później nie będzie gdzie zabrać.
Wam, nie wiem gdzieś odchowam się. Maciek, chroń mnie.
Leżą po bokach czołgu.
Pinko, Pino.
No wiesz co, to jest pierwsza fala, weź się ogarnij.
<laughs> Nie grałem dawno w to.
Na co mnie to obchodzi?
A, strzelam.
Weź mi lepiej powiedzieć, gdzie oni są, bo coś ich nie widzę. No na serio, gdzie oni?
Walą w ciebie! Od tyłu cię biły.
Ciebie. Wiesz co, one są jednak s-, y, słabsze, jak się gra na, y, samemu, wiesz?
No, szybki jesteś. Mam shotgun.
<laughs>
Dobra. Oto pierwsza fala. Zostało ich ośmiu. To są braci...
Ośmiu?
Bra to można powiedzieć, że to są bracia Maćka, nie? To co podobni są strasznie do niego.
No, ogarnij się, Jezu.
Na żywo to on normalnie nie może odróżnić, to obcy czy on.
Więc wiecie, żeby nie było podejrzeń.
No, żeby nie było podejrzeń, to ten tutaj to jest taki brzydki, widzicie. Jego twarz to jest po prostu...
I żeby co, to będziesz musiał mnie chronić, bo zaraz wyciszę, będę musiał troszeczkę wyciszyć gierkę.
No, chronić.
Po tej fali. Oż!
Pozwolę cię zjeść.
Słyszę kogoś.
Pozwolę cię zjeść. Ała.
Chyba cię chronię, ta. No co we mnie ich gazem walisz, ty nobie, ty?
A, a jest friendly fire?
Nie wiem!
To weź, czekaj. Jest?
Nie tracę. Dobra, ja muszę uzdrawić. Chroń mnie, przyjacielu.
Szybciej. No już jest druga fala. Cepie, czternastu ich jest.
Tam wyciszałem, żeby było. Włączam, gdzie one są.
Szybko, że jak będą czarnuchy, to, to nie wyłaź mi do tego, bo cię zjedzą.
No, teraz jest za cicho. Strzelam, żeby strzelać. Jak się dawało H P, Maciek?
H.
Ha, jak chuj.
A jak coś musisz zbierać apteczki, nie? Bo masz tylko dwie na razie.
Sam.
Na początku. Ja mam trzy, ja sobie zebrałem tam na przyszłość.
Ja mam trzy.
Gonią cię, nie?
Co?
Właśnie, jak będą czarnuchy, to biegamy dookoła, bo na środku nie ustoimy. One ciągle skaczą, człowieku.
Dobrze.
Się nie da wytrzymać.
No co za mną hobby chodzisz? Ty jesteś ich przysta- przystawką, ja będę uciekał.
<laughs>
Ty walcz, przyjacielu. Się schowam na środek.
Dobrze.
Będę...
Gdzie on?
Kto? Na górze pewnie.
No one chodzą mi tu po ścianach, no.
Będę musiał sobie pobrać modyfikację na lepszą latarkę, bo to trochę słaba, zła, nie jest.
Ja. Aha. No wiem, dener... ale to o to też chodzi w tym.
Wiem, ale o to chodzi też w modyfikacjach, żeby być prosą, ta.
O ty chamie.
A ja na środku siedzę.
O teraz. Fuck off.
O, żeż ty! Co to było? Dostałem w twarz!
<laughs>
<laughs> A czemu dostałem? Oni mnie to otoczyli mnie!
To za karę.
Otoczyli mnie! Maciek!
To za karę.
Otoczyli mnie, gdzie jesteś?
To za karę, chamie. Było.
A co ja ci zrobiłem?
Chciałeś pobrać mną modyfikację.
Aha, no i co?
To za karę właśnie było.
A, obcy! Igo!
Bije, wiesz. Ty, ale czemu ja wszystko zabijam? Tak, takie pytanie.
<laughs> Dawno nie grałem, to mój dopiero pierwszy dzień.
Ja wiesz, co teraz będzie?
To moje, wiesz, że to moje dopiero trzecie godzin, trzecia godzina gry w tę grę.
No, to, tak, ale to, że zagrałeś, chyba zachowałeś trochę pamięci z tego, nie?
Osiem, osiemnaście. Maćku, to twoi bracia, dwu, siedemnastu twoich braci zostawili, zostali. Twoich, a, braci do tego, brat bliźniak normalnie.
Garnij.
Twój.
<laughs>
Przecież to nie można odróżnić. Na żywca.
<laughs>
Jakbym...
A skąd wiesz, że to nie ja cię zaraz zabiję?
Bo to czuję. Jak od ciebie śmierdzi, jak od nich.
Aha.
To czuć. No kto mnie bije?
Ja, bo stoisz przed nim. Nie wolno go bić w ogóle.
Ja się boję. Ja się siedzę tu.
Patrz, tu ciota chodzi.
A.
Idzie na ciebie, idzie na ciebie.
A, widzę!
A jebł z granat.
Biorę shotguna.
Ty, on chciał mnie chwytnąć. On mnie chciał chwytn- chwytnąć, wiesz.
Spermojad.
Darmozjad idzie.
Po lewej.
Dominik.
Co? Nie. Nie! A!
Co? Zdradziłem twoje imię.
No już twoje też. Parę, ra parę razy.
Nie.
Tak, już powiedziałem, Maciek, nie raz.
Nie kłam.
Za tobą. To ja.
Gdzie? Czemu przed chwilą było uw- uwaga, problem z połączeniem? Takie pytanko, to nie?
Aha, ja nic nie miałem, ale dobra.
Bo jak mi wyjdzie uwaga, problemy z połączeniem, kiedy będą pretorianiny, to cię zabiję.
Biegnij.
Po prostu urwę ciula.
Zostało nam, Maćku, osiem minut.
Zostało nam a jeden od...
Zabiłem go.
Brawo.
Jestem prosem.
Ja jeszcze ani jednej apteczki nie zużyłem.
No, ja jedną, bo mnie biłeś.
Ho, ho, ho. Ale wiesz, że wyłączony friendly.
Fala czwarta, premia za falę. O matko, po dwudziesty czwarty.
Uuu, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna fala do czarnuchów.
Jeszcze czterech. Aaa! Żyd!
Uważaj, bo one będą teraz często chwytać.
A, wal Maciek.
Czyli ciężki cios. Jeśli on cię uderzy ciężkim ciosem i zostanie ci kratka H P, to on cię chwytnie.
Bożeż ty. Nie zginę, nie?
No wtedy zginiesz.
Strzelać, żeby strzelać.
Pierwszą apteczkę.
Uciekam. Uciekam.
Pierwszą apteczkę. Wiesz co, wiesz co ja im zrobię?
Nie wiem, ja uciekam.
Zrobię im takie akuku z shotgunem.
No ja idę szukać granatniki. Kuf.
Zrobię im aku... Ja mam dwa granaty.
Oni tu gdzieś...
Zrobię im aku z, aku z shotgunem zrobić, ale nie mogę ich znaleźć.
A! A! Za tobą, za tobą!
O! A! A! Łapie mnie!
<laughs> Jak ja to widziałem, beznie to wygląda...
Goni cię!
On to... <laughs> Jak on cię goni, wiesz jak to beznie wyglądało. On tak, on na nogach dwóch stał cały czas.
O, nie! Ja wiem!
Mam granatniki, teraz niech ktoś podejdzie.
On noob był.
A! Wampir! Wampir!
Pistolet. Pistolet, a masz.
No dobra, kto chce z pistoleta? Jestem gotowy.
Ja. Ja chcę pistoleta.
No to chodź.
A, a masz ci. O ty chamie.
<laughs> Ucieczka! Gonią nas! Gonią!
<laughs> Wracaj tu. Dobra, gdzie on jest? Bo my człowieka takiego...
A, za mną! Za mną! Za.
Dostał, dostał shotguna.
Siedzimy w miejscu, żeby tu podeszli.
Nie, bo to będzie jeszcze ciężej.
No wiem, o to chodzi.
Nie, bo ja pierdyknę z granata.
Co mnie bije, co mnie bije, bo jak dednę, bo jak dednę, to cię zabiję.
Ja dedę zara.
To healnij się. Healaj się.
No chyba mam killa łomie. Idę na środek, nara.
No.
Oni mnie gonią! A nie ciebie. A nie mnie! Dobra. Dobra, dobra. Żul! Mamy jeszcze pięć minut. Przypominam, pięć minut. Oj, coś się z połączeniem stało.
Warning, incoming wave detected.
Czekaj! Maciek? Coś się dzieje chyba. Oj. Przepraszamy za usterki. Na razie wyłączamy.